Wrzuć orzechy do wrzątku. Ten świąteczny trik każdy powinien znać. Przygotuj około pół kilograma orzechów włoskich w łupinach. Ustaw patelnię lub garnek na kuchence i wrzuć do niej orzechy. Zalej je wrzątkiem i gotuj przez 10 minut. Mieszaj, aby wszystkie orzechy się równo ugotowały. Następnie odcedź je i ostudź. Kiedy orzechy ostygną, rozłup je. Możesz to zrobić rękoma. Orzechy włoskie po ugotowaniu będą łatwe do skruszenia i bez problemu wyjmiesz je z łupinek. Ten sposób to genialny trik. Dodatkowo wyjmiesz całe, niepokruszone cząstki owocni. Nie potrzebujesz dziadka do orzechów. Do rozłupania orzechów możesz też użyć zwykły nożyk do warzyw. Włóż jego czubek w miejscu łączenia się łupiny. Orzech rozłupie się na dwie części. Wewnętrzna jadalna część nie będzie zmiażdżona. Po rozłupaniu wszystkich orzechów wybierz 12 najładniejszych części. Odłóż je na później. Resztę orzechów rozdrobnij. Posiekaj je nożem. Postaraj się je jak najbardziej pokruszyć. Przesyp je do dużej miseczki. Dodaj do nich 4 łyżki wiórków kokosowych i 6 dużych łyżek miodu. Dobrze wymieszaj. Masa musi być dość jednolita. Posmaruj dłonie tłuszczem i formuj z masy kulki. Spłaszcz je i odłóż na talerz. Powinno wyjść 12 porcji. Tabliczkę białej czekolady rozpuść w kąpieli wodnej. Przyszykuj formę do pieczenia muffinek i wyłóż ją papilotkami. Do każdej wlej odrobinę białej czekolady. Odstaw lub wstaw do lodówki, aby stwardniała. Na czekoladę wyłóż przygotowane wcześniej porcje z masy orzechowej. Wyłóż wszystkie 12 kulek i ugnieć je lekko na zastygłej wcześniej białej czekoladzie. Teraz weź dwie tabliczki ciemnej, gorzkiej czekolady i też je rozpuść. Wyłóż czekoladową masę na orzechowe ciasteczka. Rozprowadź na każdym ciastku. Kiedy czekolada zastygnie, udekoruj ją odłożonymi wcześniej kawałkami orzechów oraz wiórkami kokosowymi. Tak przygotowane ciastka orzechowe są gotowe do spożycia. Są łatwe w przygotowaniu i pyszne, bez pieczenia. A jakie są Twoje ulubione ciastka z orzechów? Najsmaczniejsze ciasto z mandarynkami. Wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej. Przygotujesz je bez problemu w kilka minut. Przygotuj 9 mandarynek. Umyj je dokładnie. Z jednej zetrzyj skórkę na drobnej tarce. Następnie obierz pozostałe 8 mandarynek. Usuń dokładnie z nich skórki. Każdą z nich przekrój na pół. Przygotuj blaszkę do pieczenia ciasta. Posmaruj ją dokładnie tłuszczem. Może to być olej lub roztopione masło. Na tak przygotowane naczynie wysyp z 2 łyżki mąki. Opróż dokładnie całą powierzchnię. Teraz równomiernie rozsyp 2 łyżki cukru. Powinien delikatnie pokryć całe dno naczynia. Wyłóż mandarynki.
Układaj je przekrojoną częścią do dołu. Najlepiej ułożyć je w równych rzędach i odstępach. Na moje naczynie, którego spód ma około 20 na 30 cm, zmieści się 15 takich połówek. Do naczynia włóż obraną mandarynkę, z której wcześniej starłeś skórkę. Wbij 2 całe jajka. Dodaj szczyptę soli. Blenderem zmiksuj mandarynkę z jajkami na jednolitą masę. Przecedź masę przez sitko do dużego naczynia, tak aby nie dostały się cząstki mandarynki. Dodaj startą wcześniej skórkę z mandarynki. Następnie wsyp 100 g cukru i wymieszaj ciasto. Wlej 150 g oleju spożywczego. Ja użyłam słonecznikowego. Wlej 150 ml wody. Wsyp 220 g mąki z łyżką proszku do pieczenia. Wszystko dobrze wymieszaj na jednolitą masę. Ciasto wylej na mandarynki, tak aby równomiernie rozlało się po całym naczyniu. Ciasto nie zakryje dokładnie mandarynek. Jeżeli użyjesz mniejszej foremki, wtedy owoców nie będzie widać po wylaniu ciasta. Wstaw ciasto do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 40 minut. Po upieczeniu wyłóż je, odwracając spodem do góry. Na koniec opróż cukrem pudrem i gotowe. To ciasto szybko i łatwo przygotować. Jest proste, ale efektowne. Smakuje też każdemu, kto je choć raz spróbował. Zamiast pojemnika na ciasto mam lepszy sposób na przechowywanie tortów. Robię jednorazowy pojemnik. Pasuje do każdego talerzyka. Jest to wyjątkowy foliowy pojemnik. Genialny i prosty do zrobienia. Bez względu na to, jakie i ile ciasta masz do schowania, skorzystaj z tego sprytnego triku. Każdy wie, że ciasto schowane do lodówki bez pojemnika może przejść zapachami różnych produktów. Wtedy niestety będzie do wyrzucenia. A wystarczy zwykła folia spożywcza. Ale nie pakuj nią ciasta jak kanapki. Użyj ją w inny sposób. Rozwiń trochę folii. Trzymaj ją pionowo. Zaczep trochę folii o spód talerza. Rozwijaj ją dalej, jakbyś miał owinąć gruby pień. Folia utrzyma się pionowo. Kiedy owiniesz tak cały talerz, górną część folii zwiąż. Utworzy się balon z powietrza zamkniętego w folii. Bez obaw, folia nie spadnie na ciasto. Utworzy się piękna forma. Tak możesz zapakować każde ciasto w domu i schować je do lodówki. Po wyjęciu będzie idealne.
Dodaj żółtka do Coca-Coli, a na pewno nie pożałujesz. To jest niesamowite. Do coli dodaj 2 żółtka. Zobaczysz, że to niezwykły trik. Zakręć butelkę i delikatnie wstrząśnij. Coca-Cola z żółtkiem zacznie zmieniać kolor. Przez pianę i żółtko stanie się jasno-brązowa. Zanim ją teraz otworzę, przygotuję najpierw blender. W blenderze jest już trochę coli, którą wcześniej odlałam z butelki. Mam półlitrową butelkę Coca-Coli. Delikatnie ją odkręć. Najpierw tylko poluzuj nakrętkę, żeby gaz się ulotnił. Odkręcaj ją powoli. I od razu kieruj zawartość butelki do blendera. Do coli z żółtkiem dodaj dużą łyżkę masła. Najlepiej, żeby było miękkie. Zamknij blender i wymieszaj masło z kolą i żółtkiem. Następnie dodaj 1,5 szklanki mąki. Wsyp jeszcze szklankę kakao. Zamknij znowu blender i miksuj przez 2 minuty. Możesz użyć zwykłego kakao lub rozpuszczalnego kakao z cukrem. Na koniec dodaj jeszcze łyżkę proszku do pieczenia. Foremkę posmaruj tłuszczem i obsyp kakao. Przelej do niej ciasto z Coca-Coli. Włącz piekarnik na 185 stopni i wstaw ciasto na 20 minut. Piecze się szybko i zawsze wychodzi. Po upieczeniu wystarczy wyłożyć je na talerz, pokroić i się częstować. Życzę smacznego.
Wystarczy dodać ciastka do wrzącej wody. Nie będziesz już wydawać pieniędzy na słodki stół. Weź patelnię. Nalej do niej 400 ml wody. Dodaj także 30 g masła. Doprowadź wodę z masłem do wrzenia. Kiedy to następnie wrzuć do niej herbatniki. Dokładniej 200 g ciasteczek potrzebujesz do tego deseru. Po chwili staną się miękkie. Mieszaj je co jakiś czas, aż nasiąkną cała wodą z masła. Powstanie masa o gładkiej konsystencji. Masę przełóż do miski. Następnie dodaj 50 g mąki orzechowej. Wsyp także 20 g cukru. Wszystko starannie wymieszaj. Najlepiej zrób to dłońmi. Wtedy stworzysz idealną konsystencję do tworzenia kulek. Z masy stwórz kilka, a nawet kilkanaście kulek. Ich ilość zależy od wielkości, jaką im nadasz. Kulki pozostaw na blaszce. Teraz w garnku przygotuj polewę czekoladową. Następnie weź kulki i wkładaj je do polewy, po czym odłóż na blaszkę. Czynność powtórz do każdej kulki. Są one już prawie gotowe. Wystarczy, że udekorujesz je ulubionymi dodatkami. Ja użyłam malin i wiórków kokosowych. Deser jest już gotowy. Najlepiej smakuje z filiżanką kawy. Twoi goście je pokochają.